Urban dokończył mecz, także nie ma nic chyba poważnego. Natomiast Vadis poczuł delikatnie, zszedł. Nie wiem, jaka jest diagnoza w tej chwili, bo nie rozmawiałem jeszcze z lekarzem. Za wcześnie jest po meczu, ale oby to nie było nic wielkiego. A to, że to był mecz ostry, no, no tak się gra w piłkę i to trzeba odpowiedzieć tym samym, albo powiem inaczej, grać szybciej. Natomiast ja nie patrzę na to w ten sposób, bo tutaj to, że dzisiaj zagraliśmy mecz, jest wielka sztuka, bo to, co się wczoraj tutaj działo, to się cieszymy, że mogło do tego spotkania dojść. Ulewy zalały boiska, stąd graliśmy na tym bocznym, ale bardzo dobrze przygotowanym. Dla nas to jest najważniejsze, że mogliśmy tą jednostkę odbyć i też nie jako sparring, tylko jako całokształt. Uważam, że przepracowaliśmy tutaj ten obóz bardzo, bardzo dobrze. To, co sobie założyliśmy, zostało zrealizowane w stu procentach. Wszystkie treningi, jakie chcieliśmy mieć, były. Także cieszę się. Teraz wracamy na dwa dni do, do Polski, aby trochę głowa odpoczęła, aby każdy nabrał jeszcze większego uśmiechu, trochę odpoczął i później w La Mandze będziemy w tym ostatnim stadium przygotowania. Założenia na drugi obóz, no dalej kontynuowanie tego, co tutaj wypracowaliśmy. Pracowaliśmy nad bazą, aby to przygotowanie motoryczne było na takim poziomie, aby cały czas ta intensywność szła, szła w górę. E, oczywiście wszystko jest e, zaplanowane. Tam więcej zajęć na pewno będzie już z piłkami. E, będzie więcej stałych fragmentów gry, czyli tego, co jest ważne w tych spotkaniach o stawkę. Zagramy tam dwa, trzy, trzy mecze na tym zgrupowaniu, być może jeszcze czwarty, ale to wszystko się jeszcze okaże.